To są pojazdy czteroczłonowe z rodziny Impuls dwa. Jest to nasz sztandarowy produkt, który rozwijamy. Także te pojazdy spełniają wszystkie normy bezpieczeństwa, tak żeby pasażerowie mogli bezpiecznie podróżować.
Charakterystyka trakcyjna tego pojazdu jest bardzo dobra. Tutaj przyspieszenie powyżej jednego metra na sekundę kwadrat, opóźnienie hamowania też jest odpowiednie. To wszystko jest przebadane, to wszystko było sprawdzane wieloetapowo.
Fotele są bardzo komfortowe, osobiście je sprawdzałem.
Są miejsca dla rowerów, specjalnie wydzielone strefy dla osób z podróżujących na wózkach inwalidzkich. Mamy dla osób z ograniczeniami słuchowymi pętlę indukcyjną.
Pojazdy są już przygotowywane w różnych oczywiście etapach montażu. Pierwszy pojazd już mamy gotowy, już jeździ, już hamuje.
Taki skład, który, który tutaj widzimy, jest w stanie przewieźć ponad pięćset osób.
No cały zakład tak naprawdę pracuje y, od magazynierów przez produkcję, y, przez osoby kupujące materiał, po, przez inżynierów, którzy pracują nad, nad tym produktem, po osoby zarządzające, także de facto można śmiało powiedzieć, że cała firma jest zaangażowana w produkcję tych pojazdów.
Osiem w tym roku, deklarujemy dotrzymanie tego terminu.
W sumie mówimy o ilości czterdziestu pięciu pociągach. Dostawy planowane są w najbliższych trzech latach.